Witam ponownie w Zagrajmy w Pokemon Crystal. Ostatnio odwiedziliśmy sobie pana Pokemona, dostaliśmy Pokédex od profesora Oaka i dowiedzieliśmy się, że coś strasznego stało się w laboratorium profesora Elma. Więc niczym wiatr musimy tam gnać, ale losowe walki mi nie, w tym nie pomagają. Ha. Bezużyteczne loso-, losowe walki. Bum. Jagódka wros... O, wyrosła. Fajnie. Ti, ti, rim. Po co iść do centrum Pokemon? Co może się wydarzyć? Hmm? Oj. <clears throat> No, ej! Ej, to ty mnie popchnąłeś. A. Ja ci pokażę zaraz. Nie jestem wymoczkiem. I zapłacisz mi za to, że mnie popchnąłeś. Cyndaquil. Hmm. A masz. Kto tu jest wymoczkiem? Au. Ma. O, krytyk. Oż ty wredny, ty jeden, ty. Pchi. To wszystko? Jeszcze zdobyłem na tobie poziom, no daj spokój. Tak, jestem szczęśliwy, bo mam swoją zemstę. Teraz możesz sobie iść. Dziwne imię. Trzy znaki zapytania. Jasne, tak. No świetny start po prostu. Ah. Ale chodźmy dalej. Ty, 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 le, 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 ty, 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 ty. Weźmy sobie jagódkę. Ty, ty, ty. Tu powinien być tak. Możliwość zeskoczenia. Żeby już nie łazić po tej trawie.
No i jesteśmy. Cześć, profesorze. No tak. Taki, jakiego spotkałem? No. On się nazywał, przedstawił się tak. Ale to jest brzydkie imię, przechrzcimy go. Otóż będzie się nazywał... Eee... Silver. Takie klasyczne imię dla rywala, rywala w Pokemonach. Gold, Silver, Crystal. O, to możemy już iść, fajnie. Ej, nie... A, nie, nawet nie zatrzymasz mnie, no co... Zero zabawy. Zero zabawy. Ej, no mówiłem, że to okno będzie twoją zgubą. Dlaczego nie zamknąłeś? No. A, facepalm. No tak, wiem, to jest star- straszne. E, jajo, proszę. <gasps> To! Tak, to jest jajo Pokemona. Jak to? Tak też, wcisnął mi go, ale ja go nie chciałem. Hmm. Pewnie. W sumie to nie jest taki zły pomysł. Violet City. Aha, no wiem. A. Tak, poroz... A, znowu ty czego chcesz? No nareszcie Pokebole. Mm, no raczej. Jakbym nie wiedział, jak łapać Pokemon, no proszę cię. Dobra, porozmawiajmy z naszą mamą, która buszuje w lodówce. No. Tak. Eee, to może się wydawać nierozsądne, bo ona będzie kraść nam część pieniędzy z walk z trenerami, ale warto. I tak zawsze będziemy mieli tyle pieniędzy, ile będziemy potrzebować, przynajmniej zazwyczaj. A, czekaj, mogę się zdrzemnąć?
No. Nie mogę się zdrzemnąć. Nie Pokédex, Pokémon. Aha, jakimś cudem zostałem cudownie wyleczony. Nie wiem, przegapiłem coś? Nieważne. Tak, takie przetrzymywanie pieniędzy, oszczędzanie jest przydatne, bo nasza mama będzie nam kupować różne fajne rzeczy. Na przykład kamień księżycowy, lalki do pokoju, kamień księżycowy, super pouszyny. Eee, jeden. Jeszcze czego? Nie, dziękuję. Tak, wiem. Nie będę się a, samouczkował tutaj z łapania Pokemonów. No, przepraszam bardzo. Tak, e, Pokeboli dostaliśmy pięć. I teraz powinny być one dostępne do kupienia w Pokemarcie. A, więc co by tutaj... Hmm, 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 hmm. Sentret. Jeśli go nie zabiję... Tfu. Nie pozbawię przytomności jednym ciosem, to będę go próbował złapać. Tak. E, bo, bo, bo. Tak. Pokeball. A masz. No. I to tyle, jeśli chodzi o tutorial złapania Pokemonów. Aha, aha. Nie, nie chcę nadać imienia Sentretowi. A, chodźmy dalej. Chodźmy do Cherry Grove. Co znowu? Kolejny Sentret. Kolejny Sentret zasługuje na śmierć. Tararara. Tak. E, czy ja będę łapał wszystkie Pokemony? Postaram się. Ale niczego nie obiecuję. Tak. E, Sentret. Sentret musi mnie nienawidzić, że go rannego wsadziłem do komputera. Ale kogo to obchodzi? Tak, zajrzyjmy sobie do Pokemartu. E, hmm, dwieście za sztukę. Dobra, kupię sobie dziesięć Pokeboli. Tak na zaś. I będę chyba się zbierał łapać Pokemony.
Tak. Kiedy powrócę, będę miał złapaną garstkę Pokemonów i prawdopodobnie będę miał podekspioną Chikoritę. I być może Pokemona, którego ja chcę mieć, a jest gdzieś tutaj w pobliżu. Tak więc to by było na tyle w tym odcinku serii Zagrajmy w Pokemon Crystal. Do następnego razu, trenerzy!